Witajcie w dzisiejszym filmiku. Dziś pokażę Wam wyniki konkursu, raczej powiem Wam wyniki konkursu na nazwę tego oto gościa. Komandora Lego Star Wars. I z powodu, że w konkursie brał, brał udział trzy osoby, to zrobiłem dla każdego nagrodę pocieszenia. O. Zacznijmy od tego, kto brał udział. U, udział brał M. Parkerus, podał propozycję Vernon, Jeremiasz zero dziewięć podał propozycję Fix. Spytałem w komentarzu, jak się to czyta, ale nie odpowiedział mi. Mogłem napisać ten wiadomości prywatnej, ale no cóż to być. A serio się czyta Fakes. I Wiktor trzy jeden sześć zero podał propozycję Redzi. Y, jeszcze coś, jeszcze powiem, że najbardziej mi się spodobała propozycja, która wygrała do, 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 Wiktor trzy jeden sześć zero. Podał propozycję Redzi. Wiem jak wam, ale mi się bardzo spodobało. Fakes i Vernon mi się też bardzo podobały. Bym musiał pomyśleć, która jakby Wiktor się nie zgłosił, to bym pomyśleć, która propozycja była fajniejsza, ale sądzę, że Redzi jest najfajniejsza. I, i nagroda pocieszenia Vernon We, y, M. Parkus, ta pozycja Vernon została użyta do tego komendanta, komandora, a Jeremiaszu zero zero dziewięć, ta pozycja F X, została, Fakes została użyta do tego oto gościa, jakby ochroniarza tego te, Redziego. No i dziękuję wam wszystkim za udział. Zapomniałem o nagrodzie. Polecam Wiktora trzy jeden sześć zero. Przepraszam, przepraszam za palec w kadrze. Naprawdę takie fajne ma te makiety, fajne filmy, ponieważ sam oglądam. To jest chyba jakoś bez obrazy, Wiktor, ale naprawdę fajne, fajne są. W porównaniu do twoich makiet jak, jakoś to jest nic. Ale dobra, no to żegnam was, nie chcę przedłużać. Żegnam was stekman dziesięć i mm, zapraszam na kanał Wiktora trzy jeden sześć, na M. Parkusa i Jeremiasza zero dziewięć też, ale głównie zapraszam na Wiktora trzy jeden sześć zero. Bardzo fajny gościu i na razie.